Wszystkie nasze decyzje w życiu mają swoje konsekwencje w przyszłości. Nie tylko dla nas, ale też dla innych. My, ludzie żyjący tu i teraz, nie zastanawiamy się nad tym, że nasze decyzje mają wpływ na podejmowanie decyzji przez innego człowieka za 50 lat, ponieważ żyjemy teraźniejszością. Podobnie jest z historią. Dla człowieka, który żył 100 lat temu, też mogło się wydawać, że jego decyzja nie miała większego wpływu na to, co jest obecnie. Jednak sama jego obecność i podejmowane przez niego decyzje spowodowały, że ty, drogi widzu, urodziłeś się, słuchasz tego w języku polskim i możesz to oglądać. My skupimy się na postaci, która miała wpływ na przyszłość Polski. Kto to był Jan Muszyński? Kim byli Sokoli i czym się zajmowali? Gdzie i kiedy walczył Jan Muszyński po wstąpieniu do Legionów? Dlaczego został odznaczony Krzyżem Niepodległości? Jan Muszyński urodził się 4 lipca 1894 roku w Skawinie, o tutaj. Obecnie znajduje się tu szkoła, lecz kiedyś był to dom bohatera, który walczył w wojnie polsko-bolszewickiej, został oznaczony Krzyżem Niepodległości, jak również należał do samodzielnego gniazda sokołów w Skawinie. Więcej o Janie Muszyńskim opowie nam jego wnuk, Jacek Muszyński.
Panie Jacku, co pan wie na temat działalności dziadka, kiedy był skawińskim sokołem?
Będąc dzieckiem, mój tata z moim bratem zabierał mnie do parku przed budynek Sokoła Skawińskiego i opowiadał o swoim ojcu, o Janie Muszyńskim, jak wyglądały zajęcia Sokołów Skawińskich, co się tam działo i w jakim kierunku to wszystko się odbywało. Z tego, co mój tata mi opowiadał, dziadek 6 godzin w tygodniu spędzali na zajęciach gimnastycznych, sportowych. Którąś tam godzinę w tygodniu mieli zajęcia ogólnowojskowe, przygotowanie do musztry, strzelanie i po prostu no, trwało to przez pewien okres czasu.
Tak, ale skawińscy sokoli odegrali znaczącą rolę w historii Skawiny. W związku z tym, że w momencie, kiedy wybuchła I wojna światowa w sierpniu 1914 roku, to właśnie między innymi twój dziadek wraz z 24 mieszkańcami Skawiny, skawińskimi sokołami, udał się do Krakowa, by włączyć się w proces tworzenia Legionów Piłsudskiego. A więc dla nas jest to tyle szczególnie ważne, że znalazł się w gronie tych 25 w sumie sokołów, którzy wyruszyli ze Skawiny do Krakowa, by uczestniczyć w działaniach wojennych. Oni głównie walczyli nie tylko w pierwszej brygadzie, ale również i drugiej brygadzie generała Józefa Hallera.
Chciałem Państwu pokazać dwie bardzo cenne rodzinne pamiątki.
które pieczołowicie dbam i pilnuję. To są zdjęcia mojego dziadka w mundurze legionowym. Tutaj są zdjęcia z okopu. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej, 20 lat po zakończeniu tej wojny, dziadek został odznaczony za udział w Legionach w I wojnie światowej oraz za udział w wojnie polsko-bolszewickiej w Warszawie Krzyżem Niepodległości. Dziadek nie dożył późnej starości w wieku 50 lat. W 1944 roku zmarł na gruźlicę i został pochowany na cmentarzu parafialnym w Skawinie.
W 2014 roku na baszcie Pałacyku Sokół odbyło się uroczyste wmurowanie tablicy upamiętniającej 100. rocznicę wymarszu skawińskich sokołów do Legionów.